Kilkanaście tysięcy osób wzięło udział w pikniku szybowcowym Rozwiń Skrzydła zorganizowanym na lotnisku Strzyżewice. Lotniczych atrakcji nie brakowało, była akrobatyczna grupa Żelazny, szybowce, przeloty samolotem i skoki spadochronowe. W tym roku po raz pierwszy aktywny udział w pikniku wzięło wojsko, prezentując sprzęt bojowy, w tym śmigłowiec Sokół. Całość przyprawiła duża porcja muzyki, a gwiazdą wieczoru była Ewelina Flinta.
Leszno organizuje imprezy. Wojciech Krupa, lider zespołu Żelazny. Istniejemy już dziesięć lat, także staramy się być zawsze.
Co będzie można zobaczyć?
Program niewiele będzie się różnił, będziemy latali przede wszystkim w składzie trzech samolotów, nie dwóch. Także myślę, że dla Leszna to, to coś nowego. Natomiast zupełnie nowego programu na ten rok nie mamy, ale myślę, że będzie, będzie ciekawy.
Major Dariusz Podsiadły, sześćdziesiąty dziewiąty Leszczyński Pułk Przeciwlotniczy. Przyjęli do zaproszenie do pokazu sprzętu wojskowego również siedemnasta Wielkopolska Brygada Zmechanizowana. Jest K T O Rosomak z całą drużyną zmechanizowaną, także można i zobaczyć sprzęt, i zobaczyć uzbrojonych żołnierzy drużyny zmotoryzowanej. sześćdziesiąty dziewiąty wystawia przede wszystkim swoje podstawowy sprzęt, a mianowicie sprzęt zestawów rakietowych O S A. Przed nami jest P R W B O S A, sprzęt zestawu K U P pierwszego dywizjonu. Mamy tutaj stację S S W N i wyrzutnie oraz sprzęt dywizjonu artyleryjsko-rakietowego. Tu akurat pani Kapral pokazuje działko Z U dwadzieścia trzy dwa.
Wiele stanowisk dzisiaj na pikniku szybowcowym i to jest jedno z takich ciekawszych. Co tutaj można kupić?
Można kupić bilety na przelot szybowcem, można lecieć Antkiem, Wilgą.
Leszczyniacy chcą latać?
Chcą latać, jest, jest dużo chętnych.
Długa kolejka pięćdziesięcioosobowa, Państwo na samym końcu na co czekacie?
Na cud chyba.
Że kilka osób zrezygnuje może.
Pierwszy raz w samolocie?
W takim małym tak.
Jak było?
No wrażenia niesamowite.
Co udało się zobaczyć?
Żonę na balkonie, <laughs> która pomachała nam, ale najbardziej niesamowite były przeciążenia, tak zwane górki, podnoszenie i opadanie. Dopiero teraz wiem, co to znaczy latać samolotem, a nie wyobrażam sobie w odrzutowcach żołnierzy. <laughs> Ale rewelacja.
Ile trwał lot?
Jakieś dziesięć piętnaście minut.
Mieszkańcy Leszna i nie tylko, bo całej Polski dopisali, jak widać. Hania Andrzejczak, M O K, zagęszczenie totalne. Impreza, z tego co wiem, dzięki, prawda, Wydziałowi Promocji Leszna została rozreklamowana w całej Polsce. No na pewno gwoździami programu artystycznego, bo ja już nie mówię o atrakcjach lotniczo-spadochronowo-balonowych oczywiście. To o, zapraszamy na występ kabaretowy znanych stand-upowców Kasi Piaseckiej. No i o godzinie dwudziestej pierwszej następna gwiazda dzisiejszego dnia, Ewelina Flinta i koncert na pewno wspaniały.
Byłam w czołgu, w helikopterze, w stacji radiowej.
Jak się Państwu podoba?
Jest fajnie. Bardzo tutaj jest duże zainteresowanie właśnie tymi wszystkimi militariami.
I teraz, proszę Państwa, samoloty się zawracają, bo za chwileczkę będą mijanki. Dwa, jeden, drugi Pojedyncza maszyna, minięcie się. Swój kunszt.